Cześć, siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z serii montowania Fiata 125p w prenumeracie od DeAgostini. Kolejna paczka, kolejne cztery numery, numer 83, 84, 85 oraz 86. Więc zapraszam do oglądania. Tutaj w tej paczce miałem również dodatek, standardowo segregator, a same elementy są dość duże, bo mamy w końcu element górnej części karoserii, więc dzisiaj będziemy już trochę więcej tutaj montować, Fiat już trochę będzie lepiej się prezentował, więc zaczynamy montaż. Jeszcze zanim zacznę, postanowiłem zakupić trochę lepsze śrubokręty i w najbliższym czasie będę je sobie testował. Kupię też innej firmy, zrobię takie sobie porównanie, będę sprawdzał, które śrubokręty się lepiej sprawdzają i zrobię dla Was specjalny taki odcinek, w którym porównuję te wszystkie śrubokręty, które się najlepiej sprawdzają, które są najlepsze, które będą nam ułatwiały skręcanie tych pojazdów, ponieważ dużo używamy śrubokrętów, to one są jakby tutaj kluczowe. Jak wiecie, z moich wszystkich filmików najczęściej używam śrubokręta z kolekcji od Ironmana. Najlepiej się sprawdza, zwłaszcza z uwagi na tą kręcącą się tutaj rączkę. Dobrze się tutaj to sprawdzało, więc jego najczęściej używałem. Te inne śrubokręty są mało przydatne, no ale żeby pójść jakby trochę dalej, postanowiłem kupić trochę lepsze śrubokręty. Akurat teraz wybrałem do testów śrubokręty tutaj do firmy Wera, więc kupiłem kilka sobie takich różnych tych śrubokrętów. Zobaczymy, które będą tutaj najlepiej pasowały. No i oczywiście po tych kilku jakichś tam odcinkach z montowania zrobię sobie jakieś tam podsumowanie lub w międzyczasie też kupię kolejny zestaw, żeby też je równocześnie testować, sprawdzać, które się najlepiej sprawdzą i dam Wam taki jakby swoją podpowiedź, czym najlepiej skręcać, co się najlepiej sprawdza. Więc zachęcam do subskrybowania i oglądania. A teraz wracajmy do gazetek. Gazetka numer 83.
Instrukcja montażu. Będziemy tutaj montować elementy karoserii. Zamontujemy zamki oraz będziemy przygotowywać już pod kolejne montaże. Tutaj będziemy montować drzwi i uzupełniać tą górną część karoserii. Elementy wypakowane. Tak też oto się prezentują. Element 83A, główny element karoserii, stelaż cały, element metalowy, elementy 83B, 83C i 83DE to zamki do drzwi, elementy plastikowe oraz śrubki CM. Na początek bierzemy nasz element stelażu, demontujemy wsporniki. Co ciekawe, w instrukcji są wskazane trzy takie wsporniki. My tutaj mamy niestety tylko dwa. Ok, elementy zdemontowane. Następnie bierzemy nasze zawiasy 83B. Najpierw bierzemy ten z oznaczeniem L. Różnią się tym, że te grubsze są jakby w tej bocznej części, czyli dla przednich drzwi. Te cieńsze są w tylnej części, dla tylnych drzwi. Ok, bierzemy ten z oznaczeniem L, ten grubszy, i montujemy go skręcając śrubką SP. Ok, element zamontowany. Następnie bierzemy zamek z oznaczeniem R i montujemy go z drugiej strony, skręcamy śrubką SP. W kolejnym kroku bierzemy elementy tylnych zamków z oznaczeniem L i montujemy w tylnej części, skręcamy śrubkami CM. Następnie bierzemy zamek z drugiej strony i powtarzamy czynność, skręcając śrubką CM. Ok, elementy zmontowane. Tak też oto się prezentują zamontowane zamki z prawej i z lewej strony. I to wszystko w tej gazetce. Przechodzimy do następnej. Gazetka numer 84. Instrukcja montażu. Będziemy uzupełniać karoserię, górną część tej karoserii. Zamontujemy przełączniki oraz przednie drzwi.
Elementy wypakowane. Tak też oto się prezentują. Element 84A, przednia szyba. 84B, obejmy włączników, dwie sztuki, śruby AM oraz VM. Na początek bierzemy pojazd, demontujemy przednie włączniki, prawy i lewy. Model odkładamy na później. Następnie bierzemy nasze przełączniki, przewlekamy je tutaj przez wejście w taki sposób, aby tutaj przełącznik odstawał i rozpoznawał pozycję. Możemy tutaj sobie to posprawdzać, że zamknięte, otwarte. Jak są zamknięte, no to wtedy światła się nie będą paliły w środku. Dźwignia, pamiętajcie, żeby tutaj była skierowana w stronę zewnętrzną. Następnie bierzemy patkę, pasujemy ją tutaj do tej dźwigni i skręcamy śrubkami AM. Ok. Elementy zamontowane. Następnie czynność powtarzamy z drugiej strony, przewlekając najpierw przełącznik, pasując go tutaj w miejscu, dociskając patką oraz skręcając dwiema śrubami AM. Ok. Elementy zmontowane. Tak też oto się prezentują. W kolejnym kroku potrzebujemy naszych drzwi przednich. Bierzemy prawe drzwi, pasujemy tutaj zawias i od środka skręcamy śrubkami VM. Ok. Prawe drzwi mamy zamontowane, nawet spasowane fajnie. Nie trzeba tutaj żadnej regulacji robić. Następnie czynność powtarzamy dla drzwi kierowcy, skręcając dwiema śrubkami od środka VM. Ok. Drzwi kierowcy zamontowane. Również bardzo dobrze działają. Nie potrzeba żadnej regulacji. I to wszystko w tej gazetce. Odkładamy elementy na późniejszy montaż. Następnie gazetka numer 85.
Instrukcja montażu. Będziemy montować tylnie przełączniki świateł oraz zamontujemy tylnie drzwi. Elementy wypakowane. Element 85A, tylnia szyba oraz śrubki GM oraz VM. Na początek bierzemy nasz pojazd oraz demontujemy tylnie przełączniki, lewy oraz prawy. Ok, przełączniki mamy zdemontowane. Następnie bierzemy i montujemy je w górnej części karoserii, skręcając śrubkami GM. Ok, elementy zmontowane. Lewy i prawy przełącznik dla tylnych drzwi zamontowany. W kolejnym kroku potrzebujemy naszych tylnych drzwi. Pasujemy je tutaj w tylnych częściach, skręcając śrubkami VM. Ok, drzwi tylnie zamontowane. No tutaj mam wrażenie, że jakiś luz jest, nie wiem teraz, czy to w tym zawiasie wewnętrznym, czy w tych tutaj dokręcanych. No spasowanie też nie jest jakoś idealne, ale i tak dobrze to wygląda. Praktycznie jak w oryginale. Lekkie odchyłki muszą być. Tutaj też napotkałem problem podczas montażu. Musiałem sobie pilniczkiem zeszlifować tutaj te otwory pod zawias, ponieważ miały tam takie nadlewy, które utrudniały jakby równe spasowanie tych tutaj zawiasów. Tu w tym miejscu i w tym z drugiej strony. Po zeszlifowaniu no już te drzwi w miarę jakby pasują. No poza tym takim tutaj delikatnym luzem w drzwiach lewych. W miarę dobrze to się prezentuje. I to wszystko w tej gazetce. Przejdźmy do kolejnej. Gazetka numer 86. Instrukcja montażu. Będziemy montować tutaj elementy dachu. Zamontujemy wywietrzniki.
Więc szybki, sprawny montaż. W kolejnej gazetce będziemy mieli podsufitkę oraz uchwyty, ale to już w kolejnej paczce. Elementy wypakowane. Element 86A, dach, 86B i 86C, tylnie wywietrzniki. Zaczynając od początku, demontujemy wspornik. Mamy nasz dach. No tu widzę trochę delikatne ryski są, ale myślę, że po jakiejś delikatnej polerce powinno tutaj nam się to zniwelować. Ewidentnie są tu. Będę mógł to zgłosić i czekać na element. Ok, ale zmontujmy już go tutaj, te elementy, żeby już mieć gotowy na przyszłość. Element 86A, bierzemy element 86C, montujemy wywietrznik. Następnie bierzemy z drugiej strony element 86B, dociskamy i w ten sposób mamy zmontowane elementy z gazetki numer 86. I to wszystko w tej gazetce. Ok, dzięki bardzo za uwagę. Jak widzieliście, zmontowaliśmy elementy z 4 gazetek. Mamy już tutaj Fiata górnej części jego karoserii mamy gotową. Mamy już przygotowane też szyby, przednią i tylnią. Tak też oto się prezentuje już zmontowany pojazd. Mamy drzwi spasowane. Mamy 86 numer, więc do 110 już nam niewiele zostało. A w tym odcinku to wszystko. Pamiętaj, jeżeli Ci się podobało, zostaw lajka, kliknij przycisk subskrypcja oraz dzwoneczek. Zostaw też komentarz. A ja zapraszam na kolejny odcinek z serii montowania Fiata 125p w prenumeracie od DeAgostini. Dzięki bardzo i do następnego. Trzymajcie się, hej!